Yo, to Rafi na bicie. Posłuchajcie. Cesarz miał pałac, co w luksusie tonął. Każdy kąt bogactwem i przepychem płonął. Lecz w ogrodach, gdzieś pośród leśnych kniej, żył słowik, co śpiewał pełen nadziei. Jego trel nie znał nut, nie znał żadnej miary. To był dar od losu, to były czyste czary. Wieść się rozniosła, trafiła na salony, że jego śpiew jest jak nektar nieskończony. Sprowadzili go, by władcy czasu milał. Jego głos jak balsam każdą troskę koił, siłę dawał. Cesarz słuchał w transie, łza mu wokół stała, bo taka sztuka serce mu rozrywała. Lecz świat blichtru nie śpi, zawsze kusi złem. I zaraz zjawił się problem. Mechaniczny ptak w złotej klatce śni, lecz jego sztuczny śpiew to tylko puste dni. Prawdziwy głos ma w sobie życia skry, uleczy duszę, otrze gorzkie łzy. Mechaniczny ptak w złotej klatce śni, lecz jego sztuczny śpiew to tylko puste dni. Prawdziwy głos ma w sobie życia skry, uleczy duszę, otrze gorzkie łzy. Przybył dar z daleka, cacko z mechanizmów, sztuczny słowik, szczyt ludzkich realizmów. Błyszczał od diamentów, rubinów i złota, nakręcany kluczem minęła go prostota. Grał wciąż tę samą wyuczoną melodię, zachwycał dworzan, co cenili parodię. Prawdziwy słowik cicho zniknął w cieniu, wrócił do lasu ku swojemu schronieniu. Nikt nie zauważył, bo blichtr oczy mamił, mechaniczny twór ich serca omamił. Aż przyszła chwila, gdy trybiki stanęły, gdy sztuczne dźwięki na zawsze zamilknęły. Cesarz zachorował, śmierć stała u progu, leżał bezsilny w śmiertelnym nałogu. Zabawka milczała, bezużyteczna, zimna, jego dola stała się okrutna i winna. Mechaniczny ptak w złotej klatce śni, lecz jego sztuczny śpiew to tylko puste dni. Prawdziwy głos ma w sobie życia skry, uleczy duszę, otrze gorzkie łzy. Mechaniczny ptak w złotej klatce śni, lecz jego sztuczny śpiew to tylko puste dni. Prawdziwy głos ma w sobie życia skry, uleczy duszę, otrze gorzkie łzy. Gdy śmierć swą kozę nad cesarzem zniosła, nagle nuta z okna życie mu przyniosła. To słowik wrócił, ten prawdziwy szary, by swym śpiewem zniszczyć złowrogie mary. Śpiewał o życiu, o słońcu i o wiośnie. Śpiewał tak pięknie, tak czule, tak donośnie. Śmierć zasłuchała się w tę pieśń niezwykłą, odeszła cicho, zrezygnowała z chwilą przykrą. Cesarz odzyskał siły, otworzył oczy, zrozumiał, co w życiu jest naprawdę uroczy. Nie złoto, nie blichtr, nie sztuczne ornamenty, lecz prawda serca jej, czyste filamenty. Słowik obiecał wracać o poranku, by śpiewać mu prawdę bez fałszu, bez ustanku. Więc pamiętaj, człowieku, gdy świat cię oszukuje, że prawdziwa wartość w sercu się znajduje. Nie daj się nabrać na sztuczny splendor, bo tylko prawda ma w sobie życia splendor. To jest morał, który Rafi wam tu niesie. Szukaj prawdy w sobie.
W człowieku i w lesie. I w lesie, i w lesie, i w lesie.